Siemanko, z tej strony Stasiu z Polski i dzisiaj jesteśmy w opuszczonym domu. Ochroniarz zaspał i zostawił otwarte drzwi i weszliśmy tu.
No właśnie, jesteśmy w Creepy House. Jest późny wieczór.
No, 20 ponad.
Jest ciemno na zewnątrz, bo jest jesień. Który dziś jest listopad 14.
Tak.
Jest z nami Dastuś.
A mogę coś powiedzieć?
Mów.
Jak ktoś gra w Brawl Stars, to poprosimy, żeby dołączył do klubu promki24.pl.
Dzięki. Brawl Stars czy Brawl Stars?
Brawl Stars.
No właśnie, Brawl Stars. Słuchajcie, postanowiliśmy zrobić trening z adrenalinką, czyli trening w opuszczonym budynku Creepy House tak zwanym. Będziemy robili trening strzału, podań i jest z nami Dastuś.
A właśnie, też jest z nami tatuś, ale tam gdzieś pobiegł.
Dastuś tu sobie biega. Zobaczcie, budynek jest opuszczony. Jest ciemno. A my tu będziemy robić trening. Trochę jak w Super Strikers, nie?
No. Dobra, to zaczynamy.
Dobra. Jedziemy podania. Rozgrzeweczka. Raz prawa noga, raz lewa. Lewa. Piłkę mamy taką, żeby też mógł prawa, lewa. Żeby mógł z nami pograć Dastuś, to on ją może brać w ząbki. Coś nam nie idzie raz z jednej nogi, raz z drugiej. Szczególnie biegnie Dusty.
Biegnie tatuś.
Biegnie grać z nami. Dusty, chodź pograć z nami. Się zmęczył, zobaczył i cicho. Ciszej, bo obudzisz ochroniarza.
No.
Zobaczcie, to jest budynek szkoły. Czekajcie, tu była sala 30. A tu jakiś remont, coś. Ochroniarz wstał? Czekajcie, idziemy zobaczyć. Co, idź zobacz, co z ochroną. Czy nie śpi? Ja cię będę kręcił.
Nie ja będę kręcił.
Nie, nie nakręcaj ochroniarza. Nie. Nie. Ochroniarz jest starszym panem.
Uciekamy. Nie, to Dusty tylko. Dusty, chodź, bo obudzisz ochroniarza. Chodź. Chodź, bo obudzisz ochronę. Dobra. Ciśniemy! Woo! Dusty, graj z nami. Dobra, słuchajcie. Widzowie kanału Stasiu Sports TV, musimy wam powiedzieć prawdę. Ochroniarz nie śpi. Ochroniarz to
Nasz dziadek.
twój dziadek, a mój tata.
Zobacz, co on.
I pozwolił nam tu wejść, nakręcić filmik w Creepy House.
A co on robi? Co ty robi?
Dusty, w czym ty się tarzasz? W brudku? Nie tarzaj się w brudku, chodź z nami grać.
Dobra, to teraz ja będę bronił, a potem będziesz bił.
<clears throat> Także nasze małe kłamstewko wyszło na jaw, powiedzieliśmy wam prawdę. Gramy w tym Creepy House za pozwoleniem dziadka.
Dobra, czyli ty strzelasz, ja bronię i potem zamiana.
Ja mam strzelać.
Tak, i potem zamiana.
Dobra.
Mocniej może.
Uwaga. Trening w Creepy House. Pięknie. Obroniłeś górniaka.
Czy ja, czy ty? Dobra, ty.
Ja. Uwaga, idzie lufa. Ja też się wywaliłem. Tu jest śliska posadzka.
Dobra, strzelaj.
Czekaj, muszę sprawdzić, czy nie mam nic połamane. Nie. Chyba mam za śliskie budki. Uwaga, jazda. Dobra, już drugi raz nie mogę barana fiknąć, bo to byłby skandal. A, wiedziałem, że to wejdzie. Mocno podkręcony strzał, ale z latem.
Ciągle strzelam
Teraz będę strzelał jako Felipe Coutinho. Pięknie. James Rodriguez. A, ten sam ruch, nie dałeś się zmylić. O, jest pomocnik. Dastuś. Uwaga, Robert Lewy Lewandowski.
Chciałem z pierwszej, ale poszło tu. Stachu, ja nie mogę bronić, bo ja trzymam telefon.
No dobrze.
Dusty, co ty wcinasz?
To ja będę trzymał telefon.
Nie! Jedziemy.
Dobra, tak.
Jestem zbyt nieuczesany i nie mam makijażu. Pięknie. Ty no myślałem, że tego nie obronisz, że się kładziesz. Dobra, zobaczcie. Robimy podkręcony strzał. Tak. Także słuchajcie. Dobra. Idziemy zwiedzić budynek.
Tak. Ale potem też zagramy.
Potem jeszcze zagramy. Ale już wszystkiego na Stasiu Sports TV nie musimy pokazywać. Zobaczcie, to jest nasz opuszczony budynek treningowy. Tu często gramy. Robimy treningi. Tu jest trochę straszno, ale Stasiu się nie boi. Czy boisz się?
Nie baj. Każdy pokój jest opuszczony.
Zobaczcie, każdy pokój jest opuszczony. Ciemno. Robimy sobie tutaj treningi. Nadałoby się na escape rooma. Albo na paintballa, nie? Idziemy sobie tutaj. Stasiu był już dzisiaj na treningu. Tutaj jest wejście do góry. Chodź, nie idziemy na górę. Idziemy tędy. Dusty, prowadź. Zobaczcie, jak tu ciemno. Zobaczcie, że nic nie widać. Tu jak ciemno. Tylko lampy od magazynu. Nie schodź tam, skocz ognia.
Tam przy Dusty.
Dusty, chodź.
Dusty!
On wróci, chodź. Stasiu, chodź proszę. Nie, nie czekaj, chodź. Chodź proszę. Nie schodź tam sam. Chodź.
No dobra, no ale tam Dusty.
No to pies przyjdzie, nie schodź tam sam. Pamiętasz, co rozmawialiśmy też o przebieganiu przez ulicę? Biegusiem. Pies sobie poradzi.
Wystarczy, że tata cię zabiera do creepy house'ów. To jeszcze gdzieś mi złazisz.
To jest kibel.
No, kibelek. O, Dusty nie biegnie oczywiście za nami. No, nie ma co się o niego martwić.
A tu jest wejście tam.
Tu też była jakaś sala.
A teraz patrzcie, będziemy... I teraz poszliśmy w koło.
No, zrobiliśmy kółeczko. Mamy małe mieszkanie, więc nie możemy trenować w domu. Stasiu miał już dzisiaj trening, więc przyjeżdżamy trenować pod adrenalinką.
Patrzcie, trutka na szczury.
No, to jest trutka na szczury.
Patrzcie, trutka na szczury.
Zobaczcie.
Trutka na szczury.
Ale szczura zdechłego nie ma.
Mój kuzyn ma szczura.
Zwiszający kiket z lampy, ale on ma domowaka. A to jest na takie dzikie.
A wiem, jak widzieliście rok temu odcinek z Filipem, jak był, to ten mój kuzyn ma szczura.
Na twoich urodzinach?
No. To on ma szczura i ma 11 tysięcy pucharów.
Ochroniarz siedzi, czyli dziadek.
Dusty coś robi.
O, to była szatnia.
Dobra.
Właśnie tu. Dobra, kochani,
Teraz może się wymienimy.
my sobie jeszcze pogramy. A filmiku już chyba starczy. Dusty leci.
Chyba że ja.